Siema wszystkim, pierwszy wywiad na kanale Cichy Podróżnik. Ze mną jest Bartek Pankowski, który od wielu lat mieszka w Stanach. Cześć, Bartku.
Cześć, cześć.
Bartku, jak to się w ogóle stało, że trafiłeś do Stanów?
W sumie to było w ten sposób, że to było w mojej rodzinie. Podróże były w mojej rodzinie. Mój dziadek wyjechał do Kalifornii przed moim urodzeniem. Był profesorem matematyki, dostał pracę na uniwersytecie, no i jakby zamieszkał. I od tego okresu moja rodzina miała szansę wyjazdów do Stanów. Więc poniekąd a on wyjechał do Stanów dlatego, że jego mama urodziła się jeszcze tam przed wojną w Stanach, potem przyjechała do Polski, no i potem okazało się, że dziadek ma prawo dostać obywatelstwo, no i skorzystał z tego i po prostu tam wykładał matmę na uniwersytecie w Stanach.
W sumie podobnie jak u mnie, bo mnie też dziadek mieszkał i później trochę rodzinę sprowadził. Mój ojciec też mieszkał, tylko później źle zrobił, bo chciał całą rodzinę ściągnąć na wizie turystycznej. To trochę wyglądało nie za ciekawie i przez to nie dostaliśmy w ogóle wizy i dopiero jestem, bałem się nawet, jak na ta ESTA była, bo przecież to w historii jest, że ja już próbowałem aplikować, ale mnie wpuścili bez problemu.
Okej. No tak. Super.
Bartku, to rozumiem, twój dziadek już był tak na obywatelstwie, czy on był na zielonej karcie?
On był na obywatelstwie.
Tak.
Tak, dlatego że jakby w Stanach jest prawo krwi i ziemi, więc jeżeli Amerykanin rodowity ma dziecko nawet za granicą urodzone, to obywatelstwo jest jakby przekazywane automatycznie.
No widzisz, mój dziadek nielegalnie <laughs> akurat był, więc wiesz, przez 20 parę lat świętej pamięci.
Także, no co zrobię, no? <laughs> No, no.
Dobra, no to jak rozmawialiśmy poza kamerą, mówiłeś, że byłeś w szkole średniej w Polsce, ale w trakcie się przeniosłeś do Stanów, więc jakbyś mógł powiedzieć, po pierwsze, jak było ciężko, bo podejrzewam, że masakrycznie musiało być ciężko, to jaka była duża, jakie są te różnice między tym szkolnictwem?
Tak. No. No powiem tak, w Polsce no, za moich czasów, żeby tą tróję w dobrym liceum dostać, to się trzeba było narobić, nie? Jednak oceny w Polsce to nie zawsze są adekwatnym wyznacznikiem <laughs> twojej wiedzy, tylko jak się wstrzelisz w klucz czy coś w tym stylu, nie? No i muszę powiedzieć, że byłem dosyć dobrym uczniem w Polsce, ale na tle innych, szczególnie dziewczyn, <laughs> tak wiesz, średnio wypadałem. A jak się jednak przeniosłem do Stanów, to plus był taki w Stanach, że wybiera się klasy, do których się chodzi, nie? To jest troszeczkę tak jak na studiach, że masz tak zwane electives. No i wiesz, jak bardziej chcesz iść w matmę, no to możesz iść drogą, że bierzesz na przykład algebrę, Podstawową 1, 2, 3, potem trygonometrię, potem kalkulus, tam różniczkowy, tam rachunek różniczkowy, całkowy, te sprawy. Ale jak nie, no to możesz iść w literaturę angielską i brać, wiesz, literaturę, albo możesz brać biologiczno-chemiczne klasy. Po prostu nie jest tak jak u nas, że wybiera się jeden profil i wszystkie lata idzie się z tą samą grupką uczniów w szkole średniej, wiesz, do tych samych klas, tylko każdy jakby ma taki, powiedzmy, indywidualny tok nauczania. No. Więc pod względem naukowym było dosyć fajnie, dlatego że powiem tak, w Stanach nauczyciele są dosyć tacy transparentni, dają tak zwany study guide. Mówią, jak się nauczysz tych 100 rzeczy, tych 30, tych 40, dostaniesz piątkę na egzaminie i rzeczywiście tak jest. Gdzie moje wrażenia w Polsce często było, że wiesz, pani z biologii mówiła, egzamin jest z tych trzech rozdziałów, proszę się nauczyć tego. I tak nie wiadomo było, czego się uczyć, nie? No to może pod względem naukowym, nie? A jeżeli chodzi o taki szok kulturowy, to ja już trochę angielskiego znałem, więc angielski nie był dla mnie taką trudną rzeczą, tylko no wiadomo, wyrwany człowiek od kolegów, od znajomych, trzeba było te nowe znajomości zawiązywać, ale Stany jednak są, mówi się po angielsku melting pot, nie? Czyli wszystkie te kultury się zlewają razem i się mieszają, więc raczej byli otwarci na to, że ktoś z Europy przyjechał do nich, wiesz, do szkoły średniej. Chodziłem do szkoły średniej w Riverside, to jest takie, no to powiedzmy miasteczko wielkości Bydgoszczy w Polsce, a tutaj w Kalifornii, to jest na wschód od Los Angeles. Ale nie było tam dużo ludzi z Europy, takich zagranicznych, więc można powiedzieć, że oni się ekscytowali, że mają Europejczyka, a ja się ekscytowałem, że mam prawdziwych Amerykanów. No, <laughs> więc to w sumie było okej.
A w którym roku to było?
To było, słuchaj, Boże Święty, to był 2009. 2009, jak się przeprowadziłem, tak.
Jak teraz na przestrzeni lat bardzo dużo się zmieniło w Kalifornii, bo ile w tym Riverside mieszkałeś, a ile już w Los Angeles?
W sumie w Riverside tak, półtora roku szkoły średniej i potem 4 lata studiów, dlatego że kończyłem w Riverside budownictwo, tam na uniwersytecie takim. Więc tak, więc co? 4, 5,5 roku tam i teraz no reszta czasu w LA, no to tak pi razy drzwi teraz co 6 lat w Los Angeles.
Jak ci się tu mieszka w ogóle?
No powiem Ci tak, fajnie. W Los Angeles ma to do siebie, że jest bardzo dużo fajnych rzeczy, które można robić, tylko trzeba o nich wiedzieć. I tak można pewnie podsumować całe Stany, że Tak jak się, wiesz, podróżuje, czy robi się jakieś fajne rzeczy w Europie, to jednak każdy wie, idzie się na stary rynek, jest fajny stary rynek, tam są restauracje, okej. Jest tak łatwiej może geograficznie się poruszać, bo może jest wszystko trochę mniejsze, bardziej skondensowane. LA jest bardzo rozłożystym, dużym miastem, więc no trzeba trochę obczaić, wiesz, co chce człowiek robić. No ale hulaj dusza, piekła nie ma. No jeżeli lubisz stand-up na przykład i komedię oglądać, no to masz masę klubów stand-upowców i naprawdę duże imiona, jakiś Dave Chappelle czy jacyś inni tam, wiesz, wielkie gwiazdy stand-upu są. Ja bardzo lubię takie miasteczko nad morzem, nazywa się Hermosa Beach i tam jest Comedy Magic Club, bardzo fajny taki klub stand-upu. I to są bardzo dostępne rzeczy, 25 dolarów i masz wieczór, wiesz, stand-upu, 10 jakichś stand-upowców. Akurat to lubię, no to o tym mówię, nie? No ale co jeszcze? Wspomniałem, ja jestem w budownictwie, jest mi dane pracować na budowie metra, więc pracowałem od ostatnich 5 lat w downtown LA, więc no fajnie jest po prostu, wiesz, samo downtown, bardzo dużo opcji do jedzenia dobrych, wiesz, no teraz jesteśmy w pięknej Santa Monice, więc wiesz, jest morze, że tak powiem, dostępne. Fajnie jest w Los Angeles.
Właśnie, ty wspomniałeś o tym downtown. Dla mnie na to ile ja tu jestem, ja jestem bardzo krótko, więc dla mnie to jest bardzo duże miasto kontrastów, bo z jednej strony jest to słynne Skid Row, gdzie jest miasteczkiem bezdomnych, a z drugiej nagle przyjeżdżamy kawałek dalej i masz Rodeo Drive, największe marki, najbardziej eleganckie, prestiżowe i to mnie najbardziej uderza tutaj.
Tak.
I powiedz mi, z czego to wynika właśnie ten problem, że tutaj jest tak dużo ludzi bezdomnych? Czy to chodzi o to ubezpieczenie, że ich nie stać na to, czy bardziej chodzi o nałóg?
Więc wielu ludzi mnie o to pyta i na to zwraca uwagę, nie? Bo tego przynajmniej u nas w Polsce, z tego co pamiętam, tak się nie widzi. Wiesz co, to jest mieszanka paru rzeczy. Wielu bezdomnych w LA i w ogóle w Stanach są niepełnosprawni umysłowo. I wiem, że po prostu pod względem ubezpieczeń to chyba za Reagana było, kiedy on obciął jakby fundacje na federalne, jakby, jak to się mówi, szpitale psychiatryczne. Więc trzeba mieć dosyć dobre ubezpieczenie, żeby mieć tą opiekę i iść właśnie do takiego szpitala, nie? I bardzo dużo bezdomnych ludzi są po prostu niepełnosprawni umysłowo, no i chcą, wiesz, być na ulicy. Oczywiście narkotyki, dostęp do tego jest na pewno większy, wiesz, niż w niektórych europejskich krajach, więc to jest też jakiś faktor. Ale ja bym powiedział, że z tego, jak tak rozmawiam z ludźmi, to to jest mocna rzecz, że są po prostu często dużo niepełnosprawnych ludzi psychicznie. I Ponieważ trzeba obronić Amerykanów, że jest bardzo dużo fundacji, bardzo dużo programów, wiesz, którzy chcą pomóc po prostu.
No widzieliśmy im, rozdają im posiłki i tak dalej, widać było.
Tak. Tak, jest dużo wolontariuszów i to jest organizowane przez szkoły, przez koledże, przez kościoły, wiesz, jest bardzo dużo, wiesz, różnego frakcji chrześcijańskich kościołów, którzy chcą pomagać tym ludziom, ale bardzo często ci ludzie przyzwyczaili się do pewnego rodzaju życia i tam chcą być. Ale wiesz, nie jestem ekspertem na ten temat, no tak po prostu, no.
Wiem, bo mi się zawsze przypomina w South Parku był odcinek właśnie o Kalifornii i przerobiona ta piosenka doktora Dre Kalifornia, że jest rajem dla bezdomnych i z tego co pamiętam właśnie ten Paradise for the Homeless.
No. No tak. Z racji pogody chociażby. No. Aha.
I właśnie to wynika z tego, że ten rząd jest taki lewicowy, bo to jest znane zresztą, że Kalifornia jest bardzo lewicowa i dlaczego tego nie potrafią tego problemu rozwiązać?
Mm.
Czy on w ogóle jest do rozwiązania twoim zdaniem?
To jest grubsza rozmowa, wiesz. Bezdomność to też jest duży biznes, z tego co wiem, dlatego że zatrudnia się te, wiesz, stan Kalifornii pewnie zatrudnia jakichś tam oficjali, którzy się mają tym zajmować, dają im pewne fundusze, oni mają płacone pensje. To pewnie jest im na rękę, żeby trochę tych bezdomnych było, bo wtedy można więcej programów, wiesz, do tego wkładać.
Niestety, na fundacjach i w Polsce robi się dobry biznes.
Mówię, to jest to, co słyszę z podcastów, z tego, no nie siedzę w tym, to nie jest moja taka, wiesz, ale z tego, co się orientuję, no to jest tak, że to nie jest takie, wiesz, nie jest to takie białe, czarne po prostu, nie? No a druga rzecz, no gdzie być bezdomny, jak nie w Kalifornii? No piękna pogoda, wiesz, dzisiaj mamy akurat trochę <laughs> zachmurzenie, ale w większości czasu to jest słońce. Czy śpisz, wiesz, w nocy, czy rano jest w miarę fajna pogoda, no i udaje mi się to. No i rzeczywiście, powiedziałeś, są tacy lewicowi progresywni, no nie każą sprzątać tych wszystkich namiotów i rzeczy tak regularnie. Może tam, wiesz, posprzątają raz na parę miesięcy, a potem wszystko wraca, więc no.
Słuchaj, jak wygląda z nieruchomościami?
No.
Ciężko tu wynająć na przykład mieszkanie. No ty trochę w innej sytuacji jesteś, bo już to robiłeś tutaj szkołę, ale jak Polak na przykład przyjedzie, tak jakby jak Michał, dzięki któremu się poznaliśmy, to on ma bez problemu, może sobie wynająć mieszkanie tutaj?
Tak. Tak. Znaczy bez problemu, no zależy jakie mieszkanie i zależy gdzie, no ale powiedzmy, że ogólnie w Los Angeles, wiesz, zależy, to jest wszystko uwarunkowane od okolicy, nie? Jak to się mówi, location, location, location. Powiedzmy, że tak się rzeczy zaczynają od 1600, 1500, 1700 za jakieś tam jednopokojowe, wiesz, Jednopokojowy pokój z salonem mieszkania, tak.
Mieszkanie, dom.
Jak już masz dwie sypialnie, no to już trzeba tak patrzeć 2000 z hakiem, nie? Po prostu. To tak, jeżeli mówimy o mieszkania. Ale oczywiście są opcje takie jak Airbnb długoterminowe, gdzie jakieś tam lepsze deale mogą wyjść, nie? Można poszukać na Facebook Marketplace czy na Craigsliście, ludzie wynajmują pokoje, jak mają większy dom, nie? I na przykład jakimś guest house czy jakimś pokoju w domu. No bo myślę, że twoje pytanie też zakrawa, jeżeli ktoś na krótki termin, tak, by chciał.
No jakby na długi, no to tam więcej.
No ja na długi to tak ja mówię, no takie jedno, takie studio powiedzmy, no to jest to 1500 to jest deal życia i wzwyż, że tak powiem. A no tak 2400, 2,5, 2300, tak się zaczynają te dwie sypialnie. Jak znajdziesz za dwójkę, super, ale to wiesz, no tak to wygląda pi razy drzwi.
A kupno mieszkania tu, bo wiesz, teraz w zachodniej Europie jest, zawsze był większość czasu taki trend, że ludzie raczej wynajmują, nie mają swoich mieszkań.
Tak,
W Polsce zawsze było tak jednak, że mimo wszystko chciało się mieć to swoje, ale powoli to się zmienia, bo ceny nieruchomości już poszły tak wysoko do góry, że ludzi po prostu nie stać.
tak, no.
A jak tu jest?
No niestety, no tutaj jest najgorzej jak może być, jeśli chodzi o kupno nieruchomości. No bo powiedzmy jakiś mały townhouse, jakiś taki, oni na to condo mówią, na apartament taki, nie? To nie wiem, jakieś dwie sypialnie, coś w jakiejś normalnej okolicy, no to nie, no nie wiem, no, od 400 tysięcy, takie, wiesz, coś takiego, mówimy o mieszkaniu, nie? Mały, skromny dom w nie najlepszej okolicy, powiedzmy, no to nie wiem, takie 600-700 tysięcy, nie? A już taki fajny dom, taki, że tak powiem, normalny, taki godny, nie jakiś luksusowa willa, no to bez miliona nie podchodź, no tak, no.
No w sumie to ci powiem, że tak, jeśli liczyć 1 do 1 ze złotówką, to teraz w Polsce też tak wygląda, bo mieszkania w Warszawie chociażby kupisz od pół miliona minimum, musisz to za najmniejszą kawalerkę, więc jeśli liczyć 1 do 1, nie przeliczając oczywiście, bo wiadomo, że na polskie to zupełnie inaczej wychodzi, to powoli się to zaciera.
Podobnie, okej. Aha, jasne, tak, no tak, no tak.
Bo też czytałem, byliśmy na Hawajach, to tam znowu 20 tysięcy złotych wychodzi gdzieś za metr kwadratowy mniej więcej mieszkania w Honolulu, no to też jak jeśli patrząc na polskie realia, no to to już jest dla Polaka dużo, a znowu dla Amerykanina już trochę mniej.
Mhm. No,
Powiedz mi, czy ty czujesz się bezpieczny w LA? Czy miałeś jakieś sytuacje kryzysowe, nie wiem, zaczepiali cię jacyś ludzie? Wiesz, chodzi mi, wiadomo, że turyści to trochę inaczej na to patrzą, a inaczej osoba, która mieszka na stałe.
jasne.
Czuję się bezpiecznie. Muszę powiedzieć, że no, wiesz, może <laughs> mam jakiś taki instynkt samozachowawczy, no nie łażę po nocy w jakichś tam dziwnych dzielnicach, nie? Ale w większości tak, czuję się, jak mówimy, chodzenie sobie po Santa Monice za dnia, czy powiedzmy w Culver City, czy w South Bay, w tych tam, ja lubię po Hermosie chodzić na pieszo, po Redondo, po Manhattan Beach, to są takie fajne miejscówy. Bezpiecznie. W downtown pracuję od 5 lat. Tam jest taki Arts District, jest ten Financial District, wiesz, koło tych tam wieżowców, wiesz, tam Pershing Square. Jest tam trochę bezdomnych, owszem, ale no nie zapuszczałem się tam wielce po nocy. No czasem po pracy z chłopakami się szło na piwo, ósma, dziewiąta, nie? Ale no nie byłem zaczepiany. Nie byłem zaczepiany. Było nieraz, że tak powiem, byli bezdomni, ale no oni raczej nie zaczepiają.
Oni raczej nie zaczepiają się.
Jak mają, że tak powiem, wiesz, trochę nierówno, no to pokrzyczą albo porobią coś głupiego, albo wiesz, załatwią się, wiesz, no takie, to jest nieprzyjemne, nie?
Mhm.
Ale żeby mnie ktoś zaczepiał, absolutnie. No ja miałem szczęście, nie miałem takiej sytuacji.
No wiesz, dużo się też pozmieniało, bo na przykład pojechaliśmy do Compton, który był kiedyś słynny, że wiesz, że nie da się wyjechać, a przejechaliśmy, wiadomo, że to też nie w nocy, bo w nocy by było pewnie inaczej, ale pojeździliśmy za dnia i tam nic się nie działo tak naprawdę, wiesz.
No ta, ta.
A pamiętam jeszcze dawne czasy, to się wydawało, że jak się pojedzie do jakiegoś Compton, to normalnie zaraz się zaczną strzelać do twojego samochodu, nie wysiadać, choć powiem szczerze, że na Skid Row no nie odważyłbym się na pewno chyba chodzić między nimi, bo miałem też tak historię, to już opowiadałem na vlogu, że mój kolega był w ochronie kolei w Polsce kiedyś i kiedyś właśnie narkoman go dźgnął strzykawką w rękę i później, wiesz, badania te na HIV miał i tak dalej.
To cię zaszczelą, ta, ta, ta. Masakra.
No, nie chciałbym tego nigdy przeżyć, więc mówię, nie wolę jednak między nimi, między tymi namiotami nie chodzić, ale z tego co wiem, ci co moi znajomi tam byli i chodzili, to nikt ich nie zaczepił, bo oni raczej nie szukają też guza, no bo wiesz, no to jest jakby ich dom i oni nie chcą tam chyba żadnych awantur za bardzo.
Jasne. No tak. Wiesz, wspominasz Skid Row, to jest absolutne maksimum, nie? To no nie ma drugich zakątków tak strasznie, gdzie jest tak intensywna ilość tych bezdomnych, nie?
Raczej pojedyncze osoby są.
Raczej pojedyncze osoby. W Santa Monica ma bardzo przychylne prawa dla bezdomnych, dlatego że policja ich nie rusza, pozwala im rozbijać te namioty i taka sprawa. No ale no, jak mówisz o tym Skid Row, no to jest najbardziej chyba <laughs> w LA.
No tak, bo wiesz, na polskim YouTubie też takie ikoniczne jest, bo kto przyjeżdża do Los Angeles, to zawsze robił tam materiał, bo jednak dla nas w Polsce nie jest za bardzo to, wiesz, no nie ma takiej sytuacji. Mamy w Warszawie chociażby przy Pałacu Kultury duże grupy bezdomnych, ale to jest tyle.
No tak.
A tak to nie masz, a jeżdżąc też po Europie, no to jest normalna sprawa, nie wiem, nawet w bliskim nam Budapeszcie też bardzo dużo bezdomnych spotkałem, to już lata temu, więc no problem jednak jest ogólnoświatowy.
Mhm.
Czy ty myślisz jeszcze kiedykolwiek o powrocie do Polski?
Oj, tak, <laughs> zawsze myślę, jednak to serce tęskni, wiesz, do Polski mam tam świetną rodzinę, wspaniałych przyjaciół. No ale póki co jestem na takim projekcie, który musi się skończyć, chcę go skończyć, wiesz, już tam 7 lat to metro buduję, chcę to zakończyć, a potem zobaczymy, co będzie. No, no.
Bo to wiesz, jest tak, ja też mieszkałem za granicą, tylko że w Wielkiej Brytanii i też tam każdy gada, no wracam za rok, a za pół roku kończymy projekt czy coś i nikt nie wraca, <laughs> bo wiesz, a ostatnio trochę się to zmieniło, trochę ludzi powracało, ale mimo wszystko, wiesz, ja mieszkając za granicą nigdy się nie czułem do końca u siebie, no może jakbym chodził tak jak ty do szkoły tutaj i tak dalej, to bym czuł się trochę inaczej, a jednak mimo wszystko w Wielkiej Brytanii zawsze się czułem jako ten trochę gorszy, bo tam na przykład Szkot, akurat w Szkocji mieszkałem, no to Szkot zawsze miał lżejszą robotę, a jak trzeba było dać coś ciężkiego, no to Polak był albo Litwin do tego.
Tak, tak. Mm. Mhm. Okej, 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 okej.
Więc tak. Bartku, powiedz mi jeszcze tak ciekawi mnie o sport.
Hmm.
W Polsce, tak jak my na przykład przylecieliśmy, no to poszliśmy od razu na NBA, bo jednak mimo wszystko to jest bardzo znane.
Tak.
I w ogóle na żywo nam się o wiele bardziej podobało niż, nie wiem, w Polsce oglądałem, choć wiesz, były te stare czasy Chicago Bulls, kiedy mój jeszcze dziadek był w Chicago, więc wtedy byłem wielkim fanem.
No tak, tak.
Ale na przykład nie możemy się przemóc do baseballa lub co tam jeszcze było?
<laughs> Futbolu amerykańskiego? Nie.
O softball już w ogóle to mówię, to jest jakiś taki upośledzony baseball.
Softball nie.
<laughs> I ciekawi mnie, czy tu się u Ciebie coś pozmieniało, że na przykład takie typowo amerykańskie gry Cię teraz tak wciągnęły, że to oglądasz.
<laughs> Wiesz co, mi piłka nożna dalej w sercu, <laughs> że tak powiem, gra.
MLS oglądasz?
Trochę, tak, no. Ale jakieś takie amerykańskie sporty, nie wiem, bardziej.
Na NHL na przykład?
Słucham?
Na NHL?
Wiesz co, no nie mam jakichś takich, trochę Super Bowl co roku jest wielką aferą, nie? Więc ten NFL czasem tam bardzo tym żyją i w pracy, wiesz, o tym chłopaki gadają, no to tak z ciekawości się trochę zainteresowałem i tam wiem, że są LA Rams tutaj w LA nasi i tam, wiesz, każdy jakiś człowiek ma swój team, więc czasem może ten futbol amerykański zobaczę więcej, ale powiem szczerze, ja wolę bardziej sporty walki, takie pojedyncze, wiesz, takie niż grupowe, więc to akurat <laughs> ja, jeśli chodzi o sport, średnio najeżdża.
Tu wszyscy chyba tym żyją wtedy.
<laughs>
Słuchaj, a teraz na przykład masz starzy znajomi się do ciebie odzywają, że chcieliby się sprowadzić do Stanów, żebyś im pomógł tutaj zamieszkać, czy raczej nie masz takiej sytuacji?
Wiesz co, z tymi znajomymi, co się trzymam od lat, to raczej oni sobie radzą w Polsce i mnie odwiedzają. Ale żeby się chcieli przeprowadzić czy coś takiego, no No różnie bywa. No mam przyjaciela, który chce się przeprowadzić, no ale wiesz, ma żonę, dzieci i to już tak <laughs> ciężko trochę, nie? No, <laughs> no.
Tak, też problem jest. No bo się, czy jest w ogóle problem się teraz sprowadzić do Stanów? Teraz jest ten ruch bezwizowy, ale do 90 dni bodajże. Możesz sobie podróżować, a resztę musisz mieć większe pozwolenie.
No tak, musisz mieć wizę, jakby pozwolenie o pracę, nie? Albo jesteś studentem i się uczysz, no. Pod tym względem jest trudno w Stanach, w sensie takim, że no jest dużo przeszkód na pewno, jeżeli ktoś nie ma obywatelstwa czy zielonej karty, nie? Myślę, że najłatwiejsza droga to jest aplikować po prostu na loterię do zielonej karty i no nasz przyjaciel Michał w ten sposób dostał pozwolenie pracy tutaj i to jest wtedy, jeżeli wylosuje człowiek, to no to się ma zieloną kartę i nie ma problemu.
No, mamy wspólnego kolegę z Szymonem chyba od 6 lat, Grzesiek <laughs> aplikuje za każdym razem.
No, ale Michał aplikował 7 razy.
Nie łapie, no. A, widzisz, no to do 7 razy sztuka, Grzesiu, może się w końcu uda.
No. No wiadomo. No, <laughs> no.
Ciekawi mnie jeszcze tak, dużo, dużo Stanów zwiedziłeś w czasie, jak tu jesteś?
Tak, bo i mieszkałem parę miesięcy na Florydzie, w okolicach Miami, Sunny Isles, a tak ze zwiedzania, no to w te, wiesz, wszystkie większe miasta, jakieś tam Chicago, Nowy Jork, wiesz, no tam,
I gdzie ci się najbardziej podobało?
gdzie mi się najbardziej podobało. <laughs>
Bo mój brat cioteczny zawsze Vegas mówi, że Vegas jest, że uwielbia Vegas.
Mówi Vegas, Vegas. Vegas jest fajne, jak się ma fajną ekipę. Powiem ci tak, to jest najfajniej, wiesz, tam.
A no to <laughs> podejrzewam, że Paweł ma. <laughs>
Tak. Vegas jest fajne. Wiesz co, ja bardzo lubię South Bay tutaj, czyli Hermosa, Redondo i ten, czyli no to wybrzeże Kalifornii po prostu. Tutaj to jest blisko, wiesz. Sam mieszkam teraz w okolicach Mariny del Rey, to są fajne okolice. No tutaj nad morzem po prostu, bardzo lubię tutaj. A z takich, wiesz, no w Miami też jest ekstra. Też jest, ja zawsze patrzę na Kalifornię i na Florydę jakby takie dwa inne kolory. Kalifornia jest taka pomarańczowa moim zdaniem, bo to jest pustynia, masz te takie wyschnięte palmy, akurat te są grube, ale w większości jak się jedzie, wiesz, tutaj po Kalifornii, to te palmy są wysokie i chude, takie wszystko jest wyschnięte.
Mhm.
I jak wyjedziesz z Santa Moniki, no to jest pustynia, nie? A Floryda ma piękne niebieskie niebo, ciągle tam pada deszcz, te wszystkie chodniki są białe, takie wypalone przez to słońce, tak jest tam soczyście i zielono, więc tam jest ten niebieski kolor, więc też jest taki bardziej tropikalny klimat, więc no bardzo fajne jest Miami, też polecam. No.
Mówisz, że mieszkałeś w Florydzie, ale raczej nie myślałeś nigdy, żeby z Kalifornii się przeprowadzić w inną część.
Raczej nie, dlatego że no, mam tutaj pracę po prostu, mam tu też jednak studiując i żyjąc, tu mam grono znajomych amerykańskich, wiesz. Jest tutaj też prężna Polonia, wiesz, fajny polski kościół, czy ktoś chodzi, czy nie, można iść, bo jednak Polonia się tam wspiera i dużo się ludzi tam poznaje. Fajny, wiesz, fajne miejsce po prostu. No i Mam tutaj jakby trochę korzenie, nie? Zapuszczone.
No tak, właśnie w Chicago.
Z racji tego czasu, który spędziłem.
W Chicago, jak właśnie moja rodzina mieszka, to też niektórzy są nawet ateistami, a chodzą do kościoła tylko dlatego, że tam jest taka wspólnota polska i że czują się częścią jakiejś wspólnoty.
No. No tak, no tak, no. Więc tak, no warto to podtrzymywać. Jednak ludzie się starają. Jeżeli ktoś ma dzieci, to są tam szkoła, jest szkoła polska, nie? Można zawsze tego schabowego z zupą ogórkową zjeść. <laughs> Polski sklep, pierogi, te sprawy, no.
No, klasyka, klasyka.
<laughs> No.
Powiedz mi, czy tu twoim zdaniem, bo jak taka jest moja obserwacja, że w Stanach to chyba się nie da żyć bez samochodu, bo to jednak te odległości są tak duże, że samą komunikacją miejską to chyba tutaj nie da rady żyć.
Zależy od miasta. No, jeżeli mieszkasz w LA, no to jesteś utopiony, że tak powiem. Dlatego, że tak, odległości są na tyle duże, że no, samochód to podstawa. Ale jak już jesteś w takim Chicago, czy jak jesteś powiedzmy na tym East Coast, nie? Te wszystkie Nowe Jorki, Bostony i te inne, te większe takie aglomeracje miejskie, tam się da bez samochodu. No ale na południe Stanów, no wątpię, no raczej wszystko jest takie rozciągnięte i trzeba mieć ten samochód.
No cóż, Bartku, ja Ci bardzo dziękuję. Mam nadzieję, że trochę rozjaśniliśmy ludziom, jak się żyje w Stanach, ale to trzeba przeżyć, żeby <laughs> wiedzieć, jak jest.
No.
Wielkie dzięki.
Dzięki. Fajnie.
Jeśli podobał Wam się materiał, to zostawcie suba, dzwonek i łapkę w górę. Dzięki wielkie i do zobaczenia.